Hej, cześć, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale.
Dzień dobry. Dzień dobry.
<laughs> Odzywają się do Was dzieci. Zobaczcie, mamy lody od mister Whippiego. Akurat wychodziliśmy z domu, podjechał i no nie mogliśmy się powstrzymać, nie mogliśmy się powstrzymać, musieliśmy się skusić. A tak w ogóle to jedziemy do małego szkraba w końcu, w końcu go poznamy. No, jedziemy poznać mm, szczeniaczka, Cosmo. Podekscytowany? Ja chyba bardziej niż ty, o wiele bardziej.
Chyba tak.
Nie mogę się doczekać. No, jesteśmy już po pracy. Mamy całkiem ładną pogodę w Anglii, słuchajcie. Jest naprawdę przyjemnie.
Jak mister Whippy wyjechał, no to...
No tak, no i są lody w końcu, w końcu czujemy tę wiosnę. Dobrze, ja tylko chciałam się przywitać. Dzień dobry, miłego oglądania, bawcie się dobrze, zapraszam Was serdecznie na vloga. Pewnie z kilku dni. Smacznego, jeśli coś jecie. Słuchajcie, wróciliśmy i ten psiak jest taki słodki, przeuroczy. Pogryzł mnie troszkę, pogryzł mi bluzę. Nawet tutaj widzę jeszcze, o, nie wiem, czy wy to zobaczycie, są takie odbicia małych ząbków, dosłownie ma igiełki. Um, Cosmo ma osiem tygodni i jest prześlicznym labradorem. Cudowny piesek i będzie mi mega przyjemnie patrzeć, jak rośnie i się rozwija. No, uwielbiam psy, uwielbiam i mam nadzieję, że w pewnym momencie u nas w domu również taki piesek sobie zamieszka. Jestem ciekawa, ile osób, które mnie tutaj ogląda, ma w domu psa. Według mnie psy to teraz jest naprawdę takie dobro luksusowe i no trzeba być odpowiedzialnym, aby wziąć psa, trzeba tę decyzję przemyśleć, przeanalizować i też przed podjęciem decyzji, przed wzięciem takiego psa na pewno trzeba ustalić, kto, kiedy, o której będzie się nim zajmował i czy w ogóle obie strony się godzą, obie strony, jeśli mieszkacie z kimś, czy ta druga strona się godzi na takiego pieska, szczeniaka, bo to jest mnóstwo roboty. Jak ja teraz obserwuję swoich znajomych, ile oni czasu muszą poświęcić i w ogóle siebie poświęcić, to wiecie, to jest mega przyjemne, ale z drugiej strony naprawdę trzeba ten czas znaleźć i trzeba się troszeczkę oddać takiemu <laughs> szczeniakowi, bo on wymaga dużo atencji, zwłaszcza jeśli chcemy go wychować na takiego rozsądnego pieska. No, prześliczny był, cieszę się, że mogłam go zobaczyć, cieszę się, że mogłam go poznać. I ja w ogóle nie odzywałam się do Was przez kilka ostatnich dni, nie wiem, czy pamiętacie, ale w ostatnim vlogu mówiłam Wam, że coś mnie chyba zaczyna brać i rzeczywiście mnie wzięło, poskładało mnie konkretnie, rozchorowałam się i miałam około czterdziestu stopni gorączki, więc dzień później po nagrywkach obudziłam się z konkretną temperaturą, taka rozpalona, w ogóle kręciło mi się w głowie, nie wstawałam przez cały dzień, na drugi dzień też było jeszcze źle. Na trzeci dzień już wróciłam prawie że do siebie i teraz już jest w miarę okej. Jeszcze treningu nie robiłam, bo stwierdziłam, że przerwa mi się przyda i nie chcę przemęczać tego organizmu, ale i tak jestem w szoku, że po takiej konkretnej temperaturze ja tak szybko dochodzę do siebie. Nie wiem, jak to się dzieje. W ogóle bardzo rzadko mam wysoką temperaturę i ostatni raz, kiedy tak było, to miało to miejsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w listopadzie, kiedy miałam kowida i wtedy przez pięć dni ja cały czas leżałam z gorączką. Miałam tak w okolicach trzydziestu dziewięciu czterdziestu stopni, ta temperatura nie chciała mi zejść i teraz było podobnie, tylko że to trwało dwa dni. Nie wiem, czy to też był COVID, czy nie. Wydaje mi się, że raczej tak, ale nie robiłam testu, więc na sto procent nie jestem pewna, nie chciałam testów robić. Stwierdziłam, że jakoś się <laughs> z tego wygrzebię, wyliżę i teraz już wracam do siebie. I pamiętacie, jak w ostatnim vlogu wam pokazywałam tę tacę na śniadanie? I mówiłam, że nie wiem, kiedy Marcin ją użyje i czy w ogóle kiedykolwiek użyje, to dzień później ją użył. Idealnie się wbił w moment, bo zrobił mi naleśniki wtedy, pamiętam, i przez cały dzień też nic nie jadłam, więc ja w ogóle życzę wam dużo zdrowia, bo mimo, że jest maj i ta pogoda jest bardzo zdradliwa, uważajcie na siebie i też uważajcie, chociaż wydaje mi się, że wszyscy dookoła chyba teraz chorują, u nas przynajmniej tak jest i po prostu mnie też to sięgło, więc wiecie, a teraz co? Teraz będziemy odpoczywać. Zrobimy sobie taki spokojny wieczór, zrobimy sobie coś do jedzenia. Może jeszcze uda mi się wyciągnąć Marcina na spacer i byśmy sobie zrobili takie trzy kilometry spacerkiem przed snem. Myślę, że to też by było bardzo, bardzo fajne. Jestem z siebie dumna, wyciągnęłam pana Marcina na spacer. Czuję się jak w czasach lockdownu. Pamiętasz?
<laughs> Tak.
Jak codziennie wieczorem wychodziliśmy i spacerowaliśmy?
Takie wieczorne spacery.
Jeszcze ptaszki pięknie ćwierkają, jest zielono, wszystko kwitnie.
Ale często zimą spacerowaliśmy, latem chyba nie.
Nie, latem tak nie.
Latem nie, bo na początku nie można było wychodzić.
Wiesz dlaczego? Bo mieliśmy, nie można było wychodzić i mieliśmy taras też.
Tak. Pół, i pół godziny to pół godziny dziennie można było tylko wychodzić na spacer, no nie?
I my, my na tarasie dużo przesiadywaliśmy wtedy.
To było, ja nie mogę, ale jak tak można, jak tak, jak tak można było ludziom, jak tak można było ludziom zakazać w ogóle wychodzenia z domu?
Tak. Co to za czasy, nie? Trzy lata. Trzy lata temu.
Ja, ja po prostu teraz, no, wiesz, lasy, jak możesz zamknąć lasy i nie pozwolić ludziom, to, to po prostu jest, aż po prostu bania paruje, jak, jak tak, wiesz, i ludzie się podporządkowali i, o ja.
A w Polsce do parków nie mogli wychodzić, przecież zamknęli wtedy, do lasów nie mogli wychodzić. Możesz, możesz. To pokazuje, że wszystko można.
No, no ale wiesz.
Sorry, dobra, dobra, już nic nie mówię, bo...
Ale no każdy się bał też.
No tak, no wtedy tak.
Nikt, nikt nie wiedział, o co chodzi, bo teraz z tym, co ty teraz wiesz, całkowicie inaczej by się zachowywał też.
No, to prawda, ale, ale wiesz, ale ja po prostu, wiesz, no nie mogę w to uwierzyć, że, że coś takiego miało miejsce i wiesz, teraz ludzie zaczynają dostrzegać to, co, wiesz, co się tak naprawdę od Janie Pawliło.
Że coś takiego miało miejsce. No cóż, bywa. Ale mamy przepiękną pogodę dzisiaj. Ale jest cudownie. Zmęczyłeś się troszkę.
To nie tym gadanie.
<laughs> Tym gadaniem. Dobrze. Idziemy trasą moją biegową.
Wiesz co, a zobacz, jaka fajna, mają sobie tak, o, jak to się nazywa?
Skalniaki.
No tak, ale te rośliny. Lawenda.
Lawenda, lawenda. Też muszę sobie zasadzić lawendę. Zasadzę sobie, a co? Ale w ogóle za chwilę idziemy jeszcze do Azji na chwilę, na chwilę, za chwilę.
Zasadzimy, zasadzimy lawendę. Za chwilę, na chwilę.
Bo stwierdziliśmy, że nie będziemy gotować takiego tradycyjnego obiadu.
A ten twój plecak to...
To weź go tam ogarnij.
No nie, no nie dam rady go ogarnąć.
Dasz radę.
Jak?
O, zobacz, teraz już będzie dobrze.
Musiał otworzyć bardziej. No wiesz, no.
Dobrze, teraz już będzie jakieś... Nic nie słyszysz. Ale tu mają pięknie, zawsze mi się ten ogród podoba.
No.
No cudownie.
W ogóle ten domek jest fajny, taki cute.
No cudownie to wygląda. I robimy dzisiaj sobie zapiekanki tradycyjne polskie na kolację, bo dlaczego nie? Obejrzymy sobie odcineczek Sukcesji, bo kolejny już jest dostępny. Ale co chciałam powiedzieć, bo podobno lubią, jak rozmawiamy o filmach i serialach, a że ostatnio oglądaliśmy genialny film, to mamy dla was polecenie.
Mhm.
I koniecznie musicie obejrzeć ten film.
Który?
No który? Ten polski.
A, ten, y, czarna owca.
Czarna owca.
Tak.
Jest przegenialny, moi drodzy.
Genialny, no.
Jest cudowny. O, ludzie z pieskami sobie wychodzą. Jest cudowny, to jest komedia, dramat w ogóle. I... I, panie Marcinie, bo się peszę.
I co? Co się przecież?
Trochę się peszę, ale to nic, ale to nic. Trzeba się przyzwyczajać, nie? Bo na zewnątrz też trzeba ponagrywać, więc jestem, jestem. E, no, Czarna owca, słuchajcie. To jest e, film o nietypowej polskiej rodzinie.
Nie, no takiej, wiesz, średnio typowej. Powiedział, że przeciętnej do pewnego momentu, a w tych czasach to raczej taka...
Chociaż w tych, w tych czasach teraz, kiedy YouTube, bo em, główny bohater jest youtuberem, tak się rozpowszechnił, to w sumie masz chyba nawet trochę racji. Ale jak ja jestem osobą, która nie lubi za bardzo polskich filmów, tak ten
To był chyba jeden z najlepszych filmów, jaki widziałem.
w ostatnim czasie.
Tak, znaczy no, od Killera.
Od, no to już dawno w sumie. Nie no, od czasu do czasu trafia się jakaś perełka, ale to jest zdecydowanie jeden z takich...
No nie, no tam wiesz, jestem, jestem Bogiem, tak? Czy jesteś Bogiem, czy coś tam.
Tak, tylko że Polacy potrafią dramaty, a ja rzadko kiedy widzę jakąś dobrą komedię.
Tak, <laughs> to było dobre.
A tutaj się śmieliśmy raz za razem.
A końcówka, końcówka po prostu była genialna. Aha, sorry.
Dobra, przerwa techniczna. Już jesteśmy.
I tak, Czarna Owca to chyba jeden z lepszych, jak nie najlepszy film tego roku <laughs> do tej pory, jaki widzieliśmy.
No, no, no.
Tak? I w ogóle. Um, jak się, jak się nazywa ten aktor?
Który?
No, ten, który grał ojca.
Yy, poczekaj.
Chodź tędy pójdziemy sobie.
Yy.
Jeszcze przedłużymy trochę ten spacer.
Aha, tam.
Mhm. Nie ma się, tędy nie biegam.
Czekaj, jak on się nazywa? Ja nie mogę, ale dzisiaj to mam po prostu dziury w pamięci.
Musimy...
Dzisiaj nie wiem, co mi się stało, niewyspany chyba jestem. Mm.
Andrzejewicz?
Nie, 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 nie.
O Jezu, na pewno.
Arkadiusz. Arek, Arek, Arkadiusz.
Więckiewicz? Więckiewicz to nie jest Więckiewicz.
Nie, nie, nie. A Arkadiusz na pewno ma na imię. No, on grał Rysia w trzynastym posterunku.
O Jezu. Arkadiusz Jakubik!
O, Jakubik właśnie.
Arkadiusz Jakubik! Proszę Państwa. No genialne, to jest, to jest, to jest po prostu genialne. To trzeba zobaczyć, to trzeba obejrzeć. I dla mnie najlepszym bohaterem jest oczywiście dziadek.
<laughs> Tak, jedna z końcowych scen.
Dziadek dla mnie zrobił furorę. I <laughs> uważam, że naprawdę...
Gruby czarny kot.
O.
Wypadł, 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 nie przez drogę. <laughs>
Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie kolejnego dnia w kolejnym... Nie, chciałam powiedzieć w kolejnym vlogu, ale w sumie kontynuujemy vloga. I zobaczcie, jaka Magda dzisiaj elegancka. Co prawda miały być szpilki, ale stwierdziłam, że węża dadzą radę do sukienki. Sukienka to jest em, sukienka z Nari. Kupiłam w zeszłym roku i to jest chyba moja ulubiona sukienka w szafie. Marcinie, pokażesz się? Za chwilę. Ja zakładam e, ramoneskę na to. Zaraz wam pokażę cały outfitik, bo jestem z niego dumna. Do tego mam torebkę nasze. Pakujemy się i uciekamy, bo dzisiaj świętujemy. Mamy rocznicę. Słuchajcie, siedemnaście lat razem. siedemnaście lat. siedemnaście lat. Wierzysz w to?
No.
Jestem dłużej. Słucham?
Muszę.
Słuchaj, no, słuchajcie. Jestem dłużej z Marcinem niż byłam sama. To jest mega dziwne. Słucham?
Dłużej ze mną niż beze mnie.
No, dłużej z tobą niż e, bez ciebie. Szkoda, że nam słoneczko troszkę zaszło, ale to nic.
Ci tak gorąco?
E, jest mi bardzo ciepło. No, bo jeszcze nawet kurtki nie ubrałam.
Co?
O, a tutaj jest Marcin. Dzień dobry, dzień dobry.
Dobra, to chodź, uciekamy w takim razie.
No, też się odstroiłeś elegancko, bardzo ładnie. Tylko że ja tak z tymi butami tak wyskoczę, ale nie, nie będę brać. Wolę, żeby było mi wygodniej, niż abym potem się wkurzała, że moje buty nie dają rady.
A mi te włosy jakoś tak.
Znaczy, moje buty nie dają rady, ja nie daję rady w tych butach.
Idę się, idę się jeszcze raz wyczesać.
Dobrze, a ja zakładam kurtkę i jeszcze wam pokażę cały outfitik.
A tak outfitik wygląda w całości, ale mi się podoba. Już dawno nie byłam taka wystrojona.
<laughs> Gdyby nie te buty.
Brakowało mi tego. Gdyby nie te buty, ale nie. One są świetne.
Sadełko wystaje.
Słucham?
Sadełko wystaje.
<laughs> Dobrze. Lecimy do włoskiej restauracji. Brakuje nam włoskich smaków, więc troszeczkę sobie dzisiaj pojemy. Ja jestem taka głodna. Prawie cały dzień nic nie jadłam.
No, ja też.
No, pościłam.
Ja też, ja też.
Pościłam przed e, naszym wyjściem.
To chodźmy.
Także lecimy i pokażę Wam, w jakie piękne miejsce się wybieramy. Tui, tui, czy to jakiś znak? Tui, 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 tui. A myśmy z tui. Na Gran Canarii przecież. Było całkiem spoko. Idziemy, idziemy, idziemy i chyba już... To jest to, czy to nie to? Już jesteśmy? Idziemy.
Czemu się śmiesz?
Z ciebie.
Czemu?
Bo... Ale jestem najedzony, ale jestem najedzony. To co, po ciasteczku to sobie jeszcze?
<laughs>
Ale tak jestem najedzony, że się ruszyć nie mogę.
No bo, no bo kupiłem ci, kupiłem ci te ciasteczka i chciałbym ich posmakować w końcu.
Ale chodź po ciasteczko. Ale chodź po ciasteczko jeszcze. No możemy posmakować, jak chcesz. Mogę, możemy po jednym, po jednym wziąć.
Patrz, drzew w gotowości.
Czeka.
Czeka na pozwolenie.
No prawie by wyjechał, by ci alarm włączył.
No, dużo nie brakowało.
No, no i by zabyło tutaj.
No, sąsiedzi by nas wyzywali.
Ciebie.
Nas.
<laughs> Ciebie.
Nas.
<laughs> E, szybciutkie podsumowanie i uciekamy. Było pysznie. Naprawdę, ja jestem zachwycona. Bardzo mi się ta restauracja podoba. To było La Capollo.
Laco Polo, jakoś tak, jakoś tak.
La Capollo. I co tam było? Zaraz, moment. E, na przystawkę mieliśmy, jak widzieliście,
No taki talerz. Talerz, no, różności.
różności. Były oliwki, były suszone pomidory, była bruschetta. Um, były szyneczki, mozzarella, no przepyszne to było. Potem mieliśmy kurczaka w sosie z, e, pieczarkowym, z truflami, ziemniaczkami w mundurkach i sałatką grecką. Cudo! A na koniec oczywiście tiramisu. No, bardzo dobre. Jeszcze muzyka włoska.
Tak, dobrze.
I
I Włosi, prawdziwi Włosi, z którymi można po włosku porozmawiać.
tak. No, Marcin oczywiście za każdym razem. Kto, ktokolwiek przyszedł, ale my byliśmy we Włoszech rok temu. <laughs> Ale było pięknie, było cudownie. I tutaj też było super. Naprawdę przypomniały mi się włoskie smaki. Przepysznie.
No wiesz, no jak się starasz po, po włosku, po włosku zagadać,
No tak, no ty włoskiego się uczyłeś cały rok.
to wiesz, cały rok.
Cały rok.
To wiesz, jak się włoskiego, jak się po włosku starasz zagadać coś, wiesz. A trzeba trenować swoje. Wychodzić, wiesz, spoza strefy komfortu.
Oczywiście, że tak.
Nawet jak, nawet jak dużo nie potrafisz powiedzieć, ale się starać, to wiesz. No tak, no, jak, jak nie mówisz, to się nigdy nie nauczysz, no.
No to zawsze to tak. No, a pan do, na koniec do nas powiedział dobranoc, więc <laughs> to jest zawsze fajne.
<laughs>
Ehm, co chciałam powiedzieć? Odnośnie, a, odnośnie naszego wyjścia. To było tak, że Marcin nie chciał nigdzie wyjść, a wiecie, jak to u mnie jest? Ja wychodzę z założenia, że wszystkie święta trzeba świętować i celebrować.
Nie, Magda, Magda jest, wychodzi z założenia, że każda okazja jest dobra, żeby się napić.
Nieprawda! Nieprawda. Zawsze wychodzę z założenia, że trzeba świętować.
Tak. No tak, czyli się napić wina.
No. Jakieś ważne wydarzenia? Nie, niekoniecznie, bo akurat nie miałam dzisiaj ochoty.
No nie, no wiesz, to wiadomo.
No, wino. I było super. A masz właśnie, chciałam ciebie zapytać.
Mhm.
Tak a propos naszej rocznicy i w ogóle i tego, że jesteśmy razem siedemnaście lat i w miarę się jeszcze dogadujemy.
Ten kołnierzyk jakoś się tak dziwnie.
W miarę, w miarę się dogadujemy.
Wyglądam jak, jak kołnierzyk miał, taki biały. No, no, słucham, no.
Uważasz, że są związki idealne?
Aha.
<clears throat> Przepraszam. <clears throat> Muszę.
Pewnie, że tak.
<clears throat> Uważasz, że są związki idealne?
No pewnie, że tak.
Tak? Serio?
Też nie jest idealny, ale myślę, że jeszcze mamy trochę czasu, żeby był. Żeby popracować.
A uważasz, że co jest najważniejsze w związkach?
Tak jeszcze na koniec wieczorem ci zadam takie ważne pytanie.
To, żeby żona gotowała. Nie no, dobra, żartuję. <laughs> Ja lubię, lubię, lubię.
To by było słabe zakończenie. To już chyba byś spał tutaj na kanapie za chwilę.
No właśnie, nie, nie, się śmieję.
No, no.
Żartuję. Mm. Ale jeszcze raz, jakie było pytanie?
Co jest według ciebie bardzo ważne w związku?
Nie wiem, no. Skąd mam wiedzieć?
Nie wiesz?
Skąd mam wiedzieć? No po prostu trzeba się dogadywać, trzeba się lubić.
Trzeba rozmawiać.
Trzeba się lubić. I no jak wiesz, rozmawiasz ze sobą, jak dużo ze sobą rozmawiasz, to wiesz, czy kogoś lubisz, czy nie. Jak kogoś lubisz, no to wiadomo, że
Dzisiaj rozmawiałam z naszym listonoszem, listonoszem Stevenem.
listonosem. No.
Listonoszem. Stevenem. I Steven w ogóle... A, bo on jedzie na urlop z żoną. Moment, gdzie on jedzie?
Lanzarote czy gdzieś tam. Tak.
Nie, tam jedzie z całą rodziną, ale wcześniej jedzie jeszcze na Ibizę.
<laughs> Tak, to jest facet po sześćdziesiątce.
<laughs> Tak. Nie, on sześćdziesiątą urodziny dwudziestego piątego lipca ma.
No tak, aha, no dobra, no to sześćdziesiąt.
No, sześćdziesiątkę będzie obchodził, dlatego wtedy na Lanzarote jedzie z całą rodziną. I z żoną na Ibizę jedzie.
O, no proszę.
Poimprezować. No, bo koleżanka się pytała, to z kim jedziesz? No, ze swoją kobietą najważniejszą na świecie.
<laughs>
<laughs> Ale też mówił, że... A, że wzięła dzisiaj wolne, bo sprzątała <laughs> cały dom. A, lubię tego naszego listonosza, on jest świetny. Steven. No, ale tak w ogóle jeszcze. Według mnie najważniejsze w związku, żeby się dogadywać trzeba. A, właśnie, ja powiem tak. Powiem to, co zawsze dziadki nam powtarzali.
Mhm.
Że trzeba się szanować.
Tak, o właśnie. Trzeba się szanować.
I tak, tak, trzeba się szanować.
Jak te dwa gołąbki.
Weź te dwa gołąbki. Mm, I trzeba być lojalnym i mówić sobie prawdę. I rozmawiać. I tym akcentem właśnie zakończymy tego vloga dwudniowego. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nam się bardzo podobały te dwa dni. Hmm? Co?
O.
Ze spacer miałeś wczoraj?
Nie, mam krzywy duży palec.
Dobra, to już znak, żeby naprawdę kończyć tego vloga.
<laughs> Ale zawsze myślałem, że mam normalny.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak było, to pamiętajcie o tym kciuku w górę. My uciekamy. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na kanale. Chyba że chcesz jeszcze coś dodać, jakąś złotą myśl.
Hmm, nie.
Miałeś złotą myśl.
Tak, ale to jest, wiesz,
Nie na tego vloga.
nie na tego vloga, to na kiedy jedzie.
Jak inne, inne tematy, na inne tematy sobie porozmawiamy.
Jak to kiedyś spiszę i opublikuję.
Swoje złote myśli. Dobrze, to trzymajcie się.
A! A!
No dobrze, powiedz.
A, nie pokazałaś mojej tej, mojego nowego nabytku.
Dobra, to szybko jeszcze przynieś.
Chodź, chodź.
Dobrze, bo mało, nie będę cię tak hejtować, bo pewnie mało ludzi zostało do tego momentu. To nikt nic nie powie.
Tak?
No szybciutko, szybciutko, bo ten vlog będzie trwał za długo.
Nie, no dlaczego? Będziesz miał chociaż jeszcze. Teraz zobacz, ale jak, zobacz, jak, jak
Ja powiem tak, poczekaj, poczekaj, zanim to pokażesz, ja powiem tak. Pięć lat temu, jak to wszystkim mówię, pięć lat temu ja miałam fazę na różne spiruliny, na puder z korzenia maka, na te szejki, awokado, zdrowe tłuszcze i tak dalej. Teraz Marcin ma taką fazę i zobaczcie, co kupił. Butelka, tak.
butelkę.
Ale wytłumacz jeszcze.
Co?
Wytłumacz.
To jest butelka do wody wodorowej.
Bo twój kciuk jeszcze się nie wygoił.
Nie wygoił się jeszcze. No tak, to jest jak się kawałek kciuka obetnie.
Hmm.
<laughs>
No.
E, tak, to jest butelka do wody wodorowej. I ona wodoruje wodę.
No dobrze, a po co ci ta woda wodor- wodorowana?
I ta, i ta woda, i ta wodorowana woda jest bardzo zdrowa podobno.
I co ona ma robić?
No ona dużo rzeczy. No tam wiesz, no, musiał całą listę przynieść.
Aha, dobra, to jak jeszcze tak mówimy, w ogóle mamy polecajki różne, to Marcin na YouTubie ogląda dwa kanały, subskrybuje.
Mhm. Tak.
Jeśli nie kojarzycie, to w sumie możemy polecić, bo to naprawdę są takie edukacyjne kanały, bardzo ważne i wydaje mi się, że warto.
No. I, i niedługo, niedługo, jak dobrze pójdzie, tylko trzeba zrobić kilka badań jeszcze, to podzieli, podzielimy się czymś.
Dobrze.
<laughs> Eksperymentem na sobie.
A kanały to jest e, doktor Bartek.
Doktor Bartek i...
A doktor Bartek, tak nazywa się kanał?
Chyba tak.
Podlinkuję wam na dole, wiecie?
Dok- doktor Bartek i Marek Skoczylas.
Tak.
Zawsze myślałem, że on się nazywa Skoczylas. Tylko że pisze sobie Skoczylas.
Jeśli ktoś kojarzy,
No na pewno, Skoczylasa na pewno kojarzą.
to napiszcie, czy oglądacie, czy nie, bo jestem ciekawa w sumie. A ten filmik o wodzie wodorowanej mogę wam też podlinkować, bo byłam zmuszona i musiałam obejrzeć.
Które?
Ten o wodzie wodorowanej. To chyba u lekarza, u którego? U doktora Bartka oglądaliśmy? Czy u Skoczylasa?
Tak, to było to?
Wydaje mi się, że u, u Skoczylasa to było.
Marek Skoczylas o wodzie wodorowanej był?
No, tak, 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 tak. Miał filmik dedykowany.
No możliwe.
No, bo potem Marcin kupił pod wpływem YouTube'a. Proszę, YouTube made me buy it. Butelka na wodę. Bo dlaczego nie? Dobrze, damy znać, czy działa, czy nie działa, czy jest jakaś różnica, bo ja raczej jestem sceptycznie do tego nastawiona, no ale zobaczymy.
No, nie wiem. Ja, oparte jest na japońskich tym, na japońskim researchu i tak dalej, więc skoro tak, to Japończykom ufam.
No ale ciekawa rzecz, ciekawa rzecz. Ładnie, ładnie świeci.
Ładnie świeci, nie? Taka jest bardzo taka elegancka.
Dobrze, to teraz już naprawdę.
Tak. I, się, i najlepiej sobie nalać filtrowanej wody z Brity czy z czegoś takiego i wtedy ją wodorować, nie takiej z kranu, bo z kranu to jest taka, wiesz, no, musi być przefiltrowana.
Mhm. No nie, skromno nie. Dobrze. Dobrze. No, to trzymajcie się.
Z kranu taka, taka tempa, aż zęby takie są, takie, no, no, czuję ten piasek po prostu.
Zgrzyta ci. Uuu, to nie.
Ten kamień cały.
Nie, nie, nie.
Nie piasek, tylko ten kamień taki wiesz.
Dobra, to trzymajcie się. Na razie. A jeśli słyszeliście o wodzie wodorowanej, to też dajcie znać, czy macie jakieś doświadczenia. No. Chyba że chcesz coś jeszcze dodać.
No nie, no zobacz, jak fajnie bąbelkuje i fajnie jak się otworzy, to czuć ten ozon taki, bo to... <laughs> Tak. Czuć ozon dlatego, że, że tlen się wydobywa z wody, tak? Usuwa, usuwa część tlenu z wody. O, proszę bardzo. I wtedy, i wtedy ten tlen, który tu jest, to on już jest trzycząsteczkowy, a nie dwu. Ale to tak mi się wydaje tylko. Chcesz pomachać?
Dobrze. No dawaj.
Dobrze.
No. To mi się kojarzy jak woda z basenu.
Czujesz? Nie.
No. Dobrze, to na razie. Pa!
O! Product of Italy.
Uwielbiamy to.
Kurczę, masz prawie kilogram. Nie no, trochę ponad pół. Cicho, jak to się otwiera? Jak to się otwiera? Panie, panie, panie kolego, jak to się otwiera?
No dobrze otwierasz. No. No tutaj się trochę taka właśnie.
Tu, cyk, cyk, o zobacz. Ulala, ulala.
Ojojo.
Ja, ja biorę te.
Ale cute.
<laughs> Te są fajne.
Cute są.
O, te też wyglądają cute.
Tak ceramiczne, takie ciekawe.
No, takie. A po dwie paczki jest każdego rodzaju, tak?
Mhm.
No, to które otwieramy na, na pierwszy rzut?
Ciekawe.
Która? Ta? Czy ta? Ta?
Jakie chcesz? Proszę.
Ta.
No dobrze.